Siemanko, witam was bardzo gorąco z tej strony STEKMIN i powstał nowy kanał o nazwie STEKMIN. Ech, dobra, tak na poważnie. Zmieniłem kanał z Androidusia, bo tamtego kanału w ogóle się nie dało znaleźć, bo był pod nazwą Android. No i wiecie, tamten oficjalny kanał Android ma ponad chyba 100 tysięcy lub milion, nie wiem dokładnie, bo nie patrzyłem, nie wiem, czy mówię za głośno. Tak w ogóle puszczę muzyczkę. Będzie fajnie. Dobra. Na początku zrobiliśmy kilka fajnych rzeczy. W Shakesie mogę wam pokazać lożki. Aha, jeszcze jedno. Dlaczego nie gram od początku? No bo ja zrobiłem postać i nie chciałem grać od początku. Nie chciałem się w te klocki bawić i lepiej jak już mam trochę zbudowaną tą postać, znaczy podbudowaną. Chciałem dopiero no wiecie, nagrywać tą postacią, jak ona już będzie trochę lepsza, żeby to miało sens. Teraz możemy wejść sobie takie lochy. Nie wiem, takie, pewnie wiecie co to. I z pewnością z nim przegramy, on jest za dobry jeszcze. Levelowo przede wszystkim i statystycznie. Ale była jedna taka walka, że po prostu 3 kryty walnąłem i zostało mu tak chyba z 1000 HP. Dobra, wejdziemy sobie do poczty. Coś mi muli. Aha, tu mój król napisał. Jeśli chcecie do gildii masterki, proszę pisać do mnie na pocztę, albo możecie mi podać nazwę na YouTube, a to jest obojętne. Piszcie gdzie chcecie. Dobra, mogę wam też pokazać moje waleczki. Bitwa gildii to nie, loch, szaman Voodoo. Tu mi się trafiła szata Fidgeta. Pokaż walkę. O tak, tu widzicie. Taka waleczka. Jak widzicie, taka itenka. Prawie 14k doświadczenia. I tu jeszcze z Yetim walczyłem. A nie, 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 ja nie chcę tego, ja chcę wodny gląb. Pokażę wam waleczki, choć to może być trochę nudne, ale co tam. Lepiej pokazać. I właśnie teraz się dowiedziałem, jak zrobić miniaturki. I także będę je tyle robił, żeby to jakoś wyglądało na tym kanale. No dobra. Dobra, chyba już nie trzeba pokazywać tego. Pokażę w którymś innym odcinku. Także to był taki wstępny odcineczek ogółem. Możemy sobie raz zakręcić aparatem fortuny. O Jezu, ale zmuliła.
Pewnie coś głupiego nam wyleci. Nie, gold może być. No i dobra, dzisiaj weekend grzyba. Na dzisiaj chyba wszystko zrobiłem, bo jeszcze zrobię i tak. To jest po prostu taki odcineczek, jak to już mówiłem, wstępny. Także nie ma co dzisiaj się śpieszyć. I ja zakupię grzyby. Na Kornelku TV zakupywałem grzyby, ale usunąłem tą postać przez przypadek. Nie wiem jak... Po prostu usunąłem ją. Nie wiem jak i zapomniałem hasła. Taki dziwny mindfuck. Mindfuck, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, arena. O Jezu, a mi zmuliło, nie chcę mi kliknąć. Nie chcę mi zrobię cięcie malutkie, sorki. No dobra, już jestem. Dobra, mieliśmy wejść na arenkę sobie. Dobra, i kogo możemy tutaj zaatakować? Zaatakujemy tego sardyna. Tego sardyna, tą sardynę, nie wiem jak to by powiedzieć. Obojniak jakiś pominiemy, no i przegrałem. On jakiegoś kryta uderzył. No i dobra, to chyba byłoby na tyle w tym odcinku, jak już mówiłem, to był taki wstępny odcineczek. A, i jeszcze jedno, dlaczego nie zrobiłem zapowiedzi? To mi się po prostu już jej nie chciało robić. Tu jest pierwszy film i subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie, komentujcie, wiecie, szczerze, mnie to nie będzie boleć, ale nie, że będziecie bić pod innym sensem. Dobra, się przejęzyczyłem i teraz też. Dobra. Polski język, polski to trudny język dla mnie. Jestem trochę zaspany. Także dobrze. To było już na tyle. Możecie lajkować film, jeśli wam się spodobał. Dobra, ja już wam nie zawracam gitary. Spodziewajcie się filmu szybko. Już nawet jeszcze dzisiaj nagram i wrzucę na następny dzień lub przed północą. Także piona.